Szanowni Państwo, jesteśmy w centralnym punkcie Parzymiech, w pobliżu szkoły, remizy Ochotniczej Straży Pożarnej oraz powstającego właśnie marketu Dino. To tutaj GminaLipie planuje budowę nowoczesnego, wielofunkcyjnego boiska sportowego, które będzie służyło nie tylko uczniom, ale również lokalnej społeczności. W tegorocznym budżecie gminy zabezpieczyliśmy na ten cel ponad 870 tysięcy złotych. Z budżetu województwa śląskiego pozyskaliśmy blisko 640 tysięcy. Przed nami ostatni krok, pozyskanie dotacji z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Z całą mocą dążymy do rozpoczęcia prac jeszcze w tym roku. Projektowane boisko umożliwi uprawianie wielu dyscyplin sportowych, takich jak piłka ręczna, koszykówka, siatkówka czy tenis ziemny. Będą tu również plenerowe urządzenia sprawnościowe, a cały teren będzie odpowiednio zagospodarowany i oświetlony.